Dzień dobry Państwu. Mówi jasnowidz Oskar. Ja zajmuję się jasnowidzeniem, również uzdrawianiem. Obejrzyj sobie moje inne filmy o uzdrawianiu, a także moje filmy sprzed dziesięciu prawie lat. Co się sprawdziło, co, co się nie sprawdziło. Dzisiaj będziemy sobie mówić, albo ja Wam zadam pytania. Będzie to szach i mat. Będzie to kwintesencja moich dwóch ostatnich filmów. Jeden nagrałem dziewięć dni temu, a drugi nagrałem kilka dni temu. Tytuły, żeby nie, się nie pomylić, to Kto zatruł rzekę Odrę dziewięć dni temu. Pokazałem tą rzekę, powiedziałem, co tam się dzieje na, na tej rzece. Dwa dni temu nagrałem właśnie drugi film. Powiedziałem, że naukowcy kłamią, bo wysnuli różnego rodzaju teore-, teoretyjki typu meduzy skakały na spadochronach, yy, rozmnożyły się i takie różne bzdury z księżyca. Yy, teorie są tak śmieszne. Oczywiście złote algi, ja mówię o zło-, złotych algach, które spadły na spadochronach ze stonką i, i takie różne bzdury, dyrdymały, kocopoły, jak to, jak, jak to mi tam pewna pani powiedziała, kocopoły ze śmietnika, tymi się ka-, tym, tym was karmią. Dobra, algi. A teraz kilka pytań. Dlaczego złote algi trują tylko w Odrze? <laughs> Dziękuję. W zasadzie już więcej pytań nie mam. Rzeka Wisła nie została zakażona złotymi algami? Przecież wszędzie są złote algi. Ups. Dlaczego złote algi nie trują Wisły? Bo za blisko Rosji? Dlaczego złote algi mordują ryby miejscowo, punktowo, a w jednej trzeciej czy w dwóch trzecich ryby żyją, <clears throat> a w jednej trzeciej ryby nie żyją, albo punktowo, kil-, przy kilku kilometrach? Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie. Raz, dwa, trzy. Один, dwa, trzy. Смотри меня w glaza. No po co takie głupoty, kocopoły pociskacie? Komu? No ale gdybyście nie usłyszeli tych, nie usłyszeli tych pytań, to byście dalej naukowcom wierzyli. Ale uwaga, złote algi, uwaga, uwaga, teraz będzie jeszcze lepsze. Złote algi mogą się pojawić w zbiornikach, gdzie jest woda dostarczana do pitna do miasta. I już nie będzie śmiesznie, bo będą ludzie umierać. Nie chcą dawać wam pożywki do paniki. Ruscy trują celem dezinformacji, abyście nie myśleli o wojnie w Ukrainie, Żebyście myśleli o złotych algach i U F O, które skacze z, ze stonką i biedronką na spadochronach i złote algi srają tylko do Odry, bo w Wiśle już nie ma złotych alg.
No, to zaczyna być groteskowe, naprawdę. Wszyscy są winni, tylko dalej nie wiadomo, jakim cudem ta Odra jest w stanie katastrofy. No, to, to nie udziela odpowiedzi na zasadnicze pytanie.
Potwierdzają to, potwierdzają to
Dlaczego i dlaczego w jednych fragmentach te algi są, a w innych nie? No przecież one same z siebie od...
Ale, wie, ale panie, panie pośle, ja...
skażenia wody.
Skąd się algi wzięły i dlaczego, dlaczego
Tacy mądrzy, proszę panów, jesteśmy.
Zaraz do tego dojdziemy.
algi są w Wiśle, w Odrze, a nie w Wiśle na przykład?
Panie, panie pośle, panie pośle,
Zaraz do tego
Jasne.
w Wiśle glony też występują.
dojdziemy.
I złote algi srają tylko do Odry, bo w Wiśle już nie ma złotych alg. Chociaż, uwaga, Wisła jest prawie wyschnięta w niektórych miejscach i jest bardzo niski stan wody, co by bardzo uprawdopodobniło to, ale rzeka Odra jest ponad stan, nawet są podtopienia. Ostatnio. To nie ma sensu w ogóle. Ha, ha, hi, hi. No i teraz już jest wszystkim lepiej? Oskar coś tam pociskał jakieś głupoty? Dlaczego złote algi? Powtórzę, bo może ktoś nie, może źle to powiedziałem. Dlaczego złote algi z odciskami ich żyją, rosną, bytują tylko w Odrze, a nie robi się nic złego w Wiśle? Orzesz. Dziwne. Może jeszcze raz to samo pytanie. Bo Rusek nie rzucał tam fiolek z trutką? No to już nie ma więcej. Koniec. Szachmat. Dziękuję. Do widzenia. Zapraszam na moje inne filmy. Mówi jasnowidz Oskar z Wrocławia. Trafiony, zatopiony. Ruski korabl I D tam, gdzie twoje miejsce. Do zobaczenia, mówił jasnowidz Oskar z Wrocławia.